Witam, z tej strony Sowix. Dzisiaj jest ze mną Asmin, przywitaj się, no siema.
No, siema.
I gramy na SG na serwerze Citroxa.
Dobra, dawaj.
Gra startuje właśnie teraz. O, jakiego laga miałem. O, mnie cofnęło. Dobra. Gdzie jesteś, Asmin?
Ja uciekam, ja uciekam.
Dobra, dobra. To gdzieś się spotkamy. Ja też gdzieś uciekam. Mapy nie znam.
Ja na parkour idę.
Mapy nie znam za bardzo, ale gdzieś uciekam.
Ojej, spadłem.
Spadłeś? Dobra.
No.
To wyjść i poszukamy innej mapy, czy grać? Dobra, będę... O, tu skrzynka jest. Mam mieczyk, dobra. Mam mieczyk, okej. To ja biegnę gdzieś. Czekaj, to jakiś... Oj, jakie lagi. Jakiś gościu jest. Masz. O, gościu miał żelazny mieczyk i mnie nie atakował. O, jad. Jaki fuks. Dobra. Lecim dalej, mam żelazny mieczyk, lecim gdzieś.
Dobra, ja mam tylko dwie miseczki i rybkę.
A gdzie jesteś?
Na jakimś wielkim tym. Nie wiem, co to jest.
Spoko. Ja właśnie nie wiem teraz gdzie iść. Tu mam jakiegoś gościa, jakąś... Gin. O, dobra, mam zbrojkę. Mam jakąś zbrojkę, jestem już niby wykokszony. Oj.
Spadaj, spadaj, jest! Poleciał, ja go dadłem.
Spoko. Ile jest osób? Ile? 8, 8, 13. Nie, jakie 13? Nie, 4 plus 4, 8 plus 3, 11.
Okej, ja nie wiem, gdzie teraz iść.
11 osób jest. 10 osób, no. 10 osób. Tu jest jakiś gościu, bo widzę nick.
Gdzieś się zagubiłem.
Spoksik. Muszę kontrolować czas, bo nie chcę, żeby to wyszło za długie.
Okej. O, jest Jezu, Boże, weź
Jakoś 20 minut, nie więcej. Wow, jaki lag. Gdzie jest ten gościu?
Zaraz dednę. Weź, kurde.
Gdzieś tu kogoś słyszałem. No wychodzi, wychodzi. Gdzieś tu kogoś słyszałem.
No żal. Dedłem.
O...
Dedłem.
Dedłeś.
To ja idę na inne SG.
Na inną mapę.
No, na trójkę muszę ja. Na czwórkę.
No ja jestem na 13 i szukam ludzi. Jest nas 9, 8 oprócz mnie osób. Kurna, jakie mam lagi. O, tu ktoś jest, czekaj, widziałem nick. Chodź, chodź tu gościu. Oj, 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 dednę, dednę. Dobra, dedłem.
Dobra, czekaj.
To gdzie jesteś?
4.
5.
Nie, wszystkie mapy są zajęte. O, jestem, chodź tu, patrz, jestem tutaj.
6. Wiem.
O.
Szukam mapy.
No, wszystkie mapy są zajęte, masz tu taką tabliczkę, gdzie wciskasz i automatycznie ci szuka mapy. Za tobą jest taka tabliczka. Wszystkie areny są zajęte, musimy poczekać.
To co? Może pochodzimy gdzieś tutaj?
Nie wiem, czy tu w ogóle jest jakieś wyjście stąd. Ale poczekam na jakąś mapę.
Gdzie jesteś?
To my za chwileczkę wracamy. Zwolni się jakaś mapa i za chwilę do was wrócimy. No hej, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, na jakiej jestem arenie. Wziąłem dojście szybkie. Ale dobra. Jestem na jakiejś arenie i uciekam stąd.
O jest, ja na jakąś weszłem.
No ja uciekam. No nie.
No, ja jestem na 12, dawaj.
No ja gram. I tam jak masz... Ja jestem w jakiejś arenie, co jest 34 osoby.
To dawaj SG lawę.
Ale jeszcze ci się ładuje? Znaczy, czekacie do rozpoczęcia?
No. 18 osób, dawaj szybko.
Jaka?
12.
To już dochodzę. O matko. 12.
No.
Dobra.
Okej.
Okej, jestem. Co to za mapa? Kojarzę, ale nie wiem. Gdzie jesteś? Czekaj, nie widzę cię. O, tam jesteś, dobra. Widzę cię. Startujemy. O. Lecimy do skrzynek. Otwieraj się, mam 5 strzał. Jaki fail. No wyskakuj, jeszcze nie wyjdę z tej wody. Gdzie jesteś?
Tu się rękami bić nie da.
No bo tutaj musisz chwilę poczekać do rozpoczęcia bicia. Czy do rozpoczęcia na pierdzielanki? No chyba tak, nie wiem. 30 chyba sekund tam trzeba poczekać. Dobra, ja gdzieś lecę do lasu. No teraz dopiero starcie rozpoczęło się. Nie wiem, chyba już z 5 minut nagrywamy, nie wiem. Bo patrzę na zegarek.
No.
A się zobaczy.
Nie mogę żadnej skrzyni znaleźć.
Ja znalazłem dwie. Jak na razie.
Evil jest. Będzie jutro. Ja jestem w jakimś domku. Ja jestem w jakimś domku, ale tu nic nie widzę. Dobra, biegnę.
Ja zjadłem.
Dedłeś?
Go. Nie, jakiegoś.
A, spoko. Czekaj, zbiorę kilka grzybków.
W tym hotelu żadnych tych nie ma.
A u mnie telefon dzwoni. Ale dobra. Czekaj chwilę, ja zamknę drzwi, zaraz wracam.
Jest skrzynka.
Zaraz wracam.
Jest mieczyk żelazny.
Dobra, jestem.
Okej, mam mieczyk żelazny i wędkę.
Jesteś cały czas na tej dwunastce?
No i spodenki.
Spoksik. Ja trochę...
Jest skrzynia kolejna.
Wow, wow, wow.
Mieczyk. O, spodenki kolejne.
Wpadłem w pułapkę. Fuck.
Co, dadłeś?
Nie jestem w pułapce. Spróbuję jakoś glitchem wyjść. Ale się chyba nie da.
O, skrzynka.
Aj, wpadłem w pułapkę. Nie wiem, czy jest tutaj ten.
Pusta. O, jest! O, ale fajne itemki.
No nie wyjdę chyba już stąd.
No, a ja już mam farta.
Dobra, to ja wychodzę.
Okej. <clears throat>
Wychodzę z areny i jeszcze jakąś arenę sobie odpalę. Jestem na czwórce. I właśnie...
Okej, ale a ja tu staram się wygrać.
Spoko. U mnie się właśnie arena zaczyna. Ja tą mapę znam. O, dobra, lecimy.
Okej, jestem przy jakimś zamku na dwunastce.
Spoko. Ja lecę tunelami. Tutaj nie było skrzynki chyba. No wyskakuj, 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 wyskakuj mi z tego. No wyłaź, wyłaź, dobra. Tutaj nie wiem, ale tu wiem, że była skrzynka. Tutaj była skrzynka, a tu tylko dwie ryb. No bierz te rybki. Dobra, nie mam pleców, nie mam chyba pleców.
Los się do mnie uśmiechnął.
Co? Wygrałeś?
Nie, ale wygrywam.
Wow, jakiś gościu był. Goni mnie. Ja wychodzę drabiną, znaczy ja wychodziłem z kanałów, on wchodził.
Spoko.
Jestem w jakimś
Czekaj, gdzie on?
podziemiach.
Nie wiem, ja teraz biegnę do domku. Na czwórce jakiegoś. Nie wiem, to domek.
Gdzie ja jestem? O, jaka skrzynia wielka, ty. O, jedzonko. O, tunika. Znaczy napierśnik. Pierśnik, wreszcie.
Tunika na pierśnik. Czekaj, tu...
Kurde, w pułapkę wpadłem.
Ty też? <laughs> Ja też tam w pułapkę też była taka skrzynka właśnie. Dobra, tu nic. Czekaj, zjem sobie. Którędy się wchodziło? Tędy chyba. Na dole wiem, że No.
No to... No i muszę poczekać, aż to się skończy.
Ja to wziąłem SG Leave. Leaf. Czekaj, tu zawsze gdzieś były skrzynki.
Jezu! Jaki ten wbił do mnie.
Tu gdzieś... O, jest.
Dobra. Nie ma wolnych aren.
Okej. Ja jestem na czwórce.
A ty gdzie?
I widzę jakiegoś gościa. Czy ten... Żelazna siekiera jest lepsza od drewnianego miecza? Czekaj, gonię jakiegoś gościa.
No to się siekierka opłaca bardziej.
Chodź tu, gościu. Oho, już po mnie, chyba. 4 ser... Dobra, uciekam.
Okej, ale musimy się trzymać razem jak coś.
Tak, ale nie wiem, czy tu wolno... Chyba tu nie wolno tych sojuszy mieć.
To co? Jaka... No co, że nie można? Możemy przecież...
No wiem, możemy się nie zabijać, ale nie możemy za bardzo razem chodzić chyba, nie wiem. A czy VIP mają sojusze? Wiem, że VIP może mieć sojusz.
No ale szkoda, że tylko VIP, ale tak po cichutku można.
No tak, ale to takie trochę... Ten gościu mnie jeszcze goni, no.
To go bij.
No bij 4 serduszka i mi się nie ładuje HP, a on ma żelazny mieczyk. A jak będę chciał zjeść, to się zatrzymam. Muszę mu gdzieś... Czekaj, F5. Jak to wygląda sprawa? Goni mnie. A. Mam pomysł. Mam pomysła. Tylko nie wiem, gdzie to było za bardzo, gdzie to się wchodziło. Tam się wchodzi.
Ja na piątkę idę. Chodź, chodź na piątkę.
Dobra.
O nie, nie, już za późno. Pełna.
Aleś mi to powiedział, ja właśnie odeszłem, mówi, że za późno. Dobra.
Bo teraz była pełna.
Czekaj. Dobra, jestem na dziewiątce jestem, dobra, ostatnia arena. Chyba. Ostatnia arena. Dzisiaj. I już nie będę wychodził specjalnie dla ciebie. <laughs> Chcę to wygrać. Dobra, za chwilę się zaczyna.
No. Go, go Power Rangers. Startujemy. Złoty miecz. Dobra.
Ja uciekam.
Czekaj, gdzie ten... Tam ktoś już pobiegł. Pobiegł. Czekaj, ja mam złoty miecz i...
Jakiś ten mnie goni.
Napierśnik, tak? To się nazywa A nie, na to mówię napierdzielnik. Albo cycochron jak husiek. Dobra, oj. Świat mi się nie ładuje. No dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko.
Z jakimś gościem się bije na wędki.
Ale to powiem ci, że to ci nic nie da jak na wędki, bo co w ogóle ci hapsa nie zabiera. Jak się bijesz na wędki. O. Żelazny napierśnik. Jakiś gościu tu jest. Chodź tu, gościu.
Zwrócili jego uwagę. A ja sobie przebiegnę.
Dobra, zabiję gościa, mam jedzenie. Ale pioruny siekają. Aż ściszę grę, poczekaj.
Okej, nikt mnie nie goni. <clears throat> I teraz mogę sobie na spokojnie iść.
Okej. Dobra, dobra. Ile nam zostało? 10 osób. Czekaj. Dobra, nie, tej mapy też nie znam. Najbardziej to ja znam mapę... Tą wyspę, nie wiem, która to jest wyspa. H trójka. Ta wyspa z tymi statkami. Nie wiem, dobra, nieważne. O, widzę gościa. Mike. Widzę gościa, widziałem. No biegnij, biegnij. Widziałem gościa. I on ma zbrojkę, która mi się przyda. Buciki i spodenki. Ale co ja tam będę? Leć, perła Endermana. Gdzie on jest? Tu jest. Chodź tu, chodź tu. Rzucił perłę Endermana. Ja też mam perłę Endermana, ziomek. Chodź tu.
Okej. <clears throat>
Lamusu.
Oby nikogo tu nie było.
Dobra, zginął. Zginął gościu. Zostało nas 5 osób, 4 ze mną. Dobra, muszę coś zjeść. A nie to, mam to. No, to chcę. Dobra, spodenki, to... I 4 osoby zostały. Muszę to wygrać, chociaż raz muszę wygrać.
10 osób u mnie.
No u mnie 4 zostały.
Muszę te skrzynki znaleźć.
Oj, jaki lag. Jak mi FPS-y spadły. Nie wiem, czy na nagraniu będzie widać ten. Te FPS-y, ile miałem FPS-ów. Chyba będzie. Miałem to wyłączyć, ale dobra. Wow, mam 90 FPS-ów przy nagrywaniu, nieźle.
Idzie tu jakiś gościu z wędką.
Idę zobaczyć te skrzynki, pewnie są opróżnione, ale idę je zobaczyć. Dym, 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 dym. Lol, nikt tu nie był. Mam 4 ładne skrzynki i żelazny mieczyk. O! Mogę to wygrać. Tylko czekaj, mam łuk, mam łuk, mam strzały, mam jedzenie.
Okej. No kurde, nie mogę się wejść na drabinki.
Dobra, tak. Tak, tak. Jeszcze zupkę tutaj wsadzę sobie. Dobra, no i możemy lecieć. Widziałem pioruny. Dobra.
Jest, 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 jest.
I zostało nas trzech razem ze mną. Dobra.
O, siekierka. O, łuk znalazłem.
No ja mam łuk i 12 strzał. O, tam też widziałem piorun, ale idę tam. O, nie ładuje mi się mapa. Oj, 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 tam widzę skrzynkę.
O, spadłem. O kurde, o kurde, ale lipa.
Masz jedzenie?
Nie, nie, właśnie o to chodzi, że nie mam.
Ja mam. Ja mam i starczy do końca.
Ty, ale ja mogę łowić ryby tu chyba, nie?
Chyba tak, nie wiem. O kurda. Dwóch gości, żelazny set. No to trochę grubo. Chyba, że zrobię im plecy. Chyba, że zrobię im plecy. Czyżby mają sojusz? No to przegrałem. Chyba mieli sojusz, bo się nie bili. Dobra.
Aha.
Ile u ciebie jest tam? Ile ci tam?
Nie wiem.
No ja będę kończył. Powoli. Nie wiem, jak chcesz to graj, ja tu się pożegnam ładnie. Albo jak chcesz to chodź do mnie na spawn.
No to chyba kończymy.
No ja będę kończył już powoli, bo nie wiem, chyba mam 17 minut nagrania.
No. No to narka.
No.
Do zobaczenia, drodzy widzowie.
No, żegnamy się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
No, cześć.
No, pa.
Pa.